Historia znaleziona na reddit kropka com.
Uratowałem człowieka przed porwaniem podczas dostawy pizzy. Część druga. W końcu zrozumiałem, że sytuacja robi się naprawdę awaryjna i doszedłem do wniosku, że najbezpieczniej będzie załatwić się za krzakiem tuż przed domem dziewczyny. Przecież i tak jej nie było. Lampa przy wejściu nie działała, więc nikt by mnie nie zauważył. Ludzie w sąsiednich domach siedzieli w środku, moje auto stało po drugiej stronie ulicy, a mundurów pracy nie wymagają, więc nawet gdyby ktoś mnie zobaczył, raczej nie powiązałby mnie z dostawą. W końcu zwierzęta załatwiają się na zewnątrz, a ludzie też są zwierzętami. Podbiegłem więc do największego krzaka przy jej ganku. Tak naprawdę nie miała tam żadnego ogródka, tylko ścieżka i wzdłuż niej kilka krzaków i kwiatów. Ten największy krzak rósł dosłownie metr od drzwi wejściowych. Rozejrzałem się, rozpiąłem się i zacząłem się załatwiać. Przez pierwsze kilka sekund poczułem ogromną ulgę, aż zorientowałem się, że coś tu nie gra. Dźwięk był inny, jakbym sikał nie na liście, tylko na coś twardego. Złapałem się na tym, że może źle trafiłem, ale przecież nie da się nagle przerwać w połowie. Zmrużyłem oczy, próbując coś dojrzeć, może jakiś kamień albo coś podobnego, i wtedy usłyszałem zupełnie inny dźwięk. Męski głos burknął: co jest do cholery? Zanim zdążyłem się odwrócić, myśląc, że to pewnie jakiś sąsiad, z krzaków wyskoczył mężczyzna. Przebiegł obok mnie, potrącając mnie, strzepując z siebie moje, no wiecie. Plunął na ziemię tak demonstracyjnie, że jestem prawie pewien, że trafiłem go prosto w twarz. Nie wiem, gdzie dalej pobiegł, ale wydaje mi się, że minutę później gdzieś niedaleko z piskiem ruszył samochód. W tamtym momencie moje oczy przyzwyczaiły się do ciemności i zobaczyłem jego sylwetkę. Mniej więcej wzrost, budowę, ubranie, ale szczegółów nie zapamiętałem. Byłem tak w szoku, że nawet nie pomyślałem, żeby się zapiąć. Stałem jak sparaliżowany, próbując zrozumieć, co się właściwie wydarzyło. Mózg odmawiał współpracy, próbując wymyślić jakiekolwiek logiczne wyjaśnienie. Może ten krzak prowadził na tyły domu. Może nasikałem komuś w okno. Takie idiotyczne myśli przelatywały mi przez głowę. Ale wewnętrzny głos krzyczał: widziałeś to! W takim upale miał na sobie bluzę z kapturem. To nie był dobry człowiek. I właśnie znalazłeś się w bardzo złej sytuacji. Sama myśl, że byłem dosłownie o krok od faceta, który czaił się w krzakach przy domu młodej kobiety, była tak przerażająca, że mój mózg próbował to wyprzeć. Udawałem, że nic się nie stało i zrobiłem najgorsze, co mogłem. Podszedłem bliżej, żeby sprawdzić, czy może da się to wszystko jakoś logicznie wytłumaczyć. Oświetliłem telefonem krzaki i zajrzałem za nie. Rada. Czasem lepiej nie sprawdzać. W ciemności jest strasznie, ale pod światłem latarki może być jeszcze gorzej.